Siema, tak sobie patrzę na tą wieżę. Ten sklep był tutaj 30 lat temu, kiedy chodziłem tutaj do podstawówki. Od kilku lat jest nieczynny. Wyburzają. Nieopłacalne. Podobno 50 lat ten sklep egzystował. Jak wiecie, mieszkam tutaj w Niemczech. Niedawno wróciłem z rehabilitacji. Problemy z jelitem drażliwym. Wielu nagrywa na YouTube, że w Niemczech jest taka super służba zdrowia. W tej chwili do specjalistów czeka się kilka miesięcy, a niektórzy na rehabilitację czekali 4 lata. Troszeczkę sobie tam z ludźmi porozmawiałem. W każdym bądź razie kilka dni temu dostałem nareszcie opis. Opis lekarski z rehabilitacji. Przeczytałem i złapałem się za głowę. Mówię, co za banialuki tutaj wypisują. Po pierwsze, pomyłki w datach. Kolejna sprawa. Według lekarzy moja mimika, wyraz twarzy jest w porządku. Fajnie, ale jak to zdiagnozowali, skoro wszystkie rozmowy z lekarzami były w maseczkach? Ciekawa sprawa. Kolejna rzecz. Postura ciała, zęby i tak dalej, wszystko w porządku. Nikt mnie nie oglądał. No chyba że gdzieś pod prysznicem mają ukrytą kamerę. No i widzieli, jak się rozbierałem do kąpania, jak wyglądam. Widzieli, jak czyszczę sobie zęby. Na podstawie tego zdiagnozowali. Przynajmniej raz w tygodniu musiałem się ważyć i notować. Cały czas ważyłem 86 kilo. W papierach jest wpisane 81. Odchudzili mnie o 5 kilo. Mam 1,81 m wzrostu, 81 kilo. Idealna waga. Ale 5 kilo czy tam 4 kilo mięśni troszeczkę chyba nie zaszkodzi. No dobra, może do wakacji schudnę. Niech im będzie. Kolejna sprawa, słuchajcie.
Pojechałem tam z zaparciem, 2 tygodnie nie byłem już na kiblu, kiedy wreszcie poszło. W opisie jest napisane, pacjent początkowo miał zaparcia, po 2 tygodniach miał rozwolnienia. Czyli wychodzi na to z tego opisu, że jeżeli chodzisz raz na 2 tygodnie na kibelek, to jest za często. Trzeba brać węgiel, ponieważ masz rozwolnienie. Takie, słuchajcie, numery, taka jest tutaj dokładność. Dzwoniłem już tam. Powiedzieli, że mam każdą stronę, gdzie się nie zgadzam, skopiować, zaznaczyć, opisać, co się nie zgadza. Mam to odesłać do nich, oni to skorygują i przyślą poprawiony wypis z rehabilitacji. Takie są tutaj numery, taka jest tutaj dokładność. Do specjalistów czeka się po kilka miesięcy w tej chwili, a niektórzy ludzie, którzy byli ze mną na rehabilitacji, ponieważ rozmawiałem tam z ludźmi, czekali nawet po 4 lata. Tak tutaj aktualnie wygląda. Dobra, robi się szaro, uciekam do domu. Tam po drugiej stronie ulicy był sklep elektroniczny, też chodziłem tam za dzieciaka. Od roku czasu jest zamknięty, nieopłacalne. Jestem ciekaw, co będzie dalej. Do następnego.